Dzięki programie Point opowiem Wam o tym, jak wygląda Chorwacja z geograficznego punktu widzenia. Dzisiaj rozpoczniemy od miast, a zakończymy na dziwnym przypadku dziury w Bośni i Hercegowinie. I tak, zakończymy też na górach. Rozpoczynamy. Największe miasto to stolica, czyli Zagreb, położona najbardziej na północy ze wszystkich miast. Jest ona koło Słowenii, a jeszcze bliżej tam do, nie wiem gdzie, ale do Słowenii tam bliżej. Położona jest ona w powiacie o nazwie Oryginalna Chorwacja albo Chorwacja Właściwa. Tych powiatów jest cztery. Dalmacja, Istria, Slawonia i Chorwacja Właściwa. Jak widzicie sami, tak to wygląda. Drugim największym miastem jest Split, położony na południe. Trzecim Rijeka, a później jest jeszcze niewiele mniejszy, położony w Slawonii Osijek. Bardzo dużo cztery kraje graniczą z Chorwacją. Jest to Słowenia na północy, Serbia na wschodzie, Bośnia na południowym zachodzie i Montenegro na samym południu. I jeżeli granica z Montenegrem wydaje się Wam troszeczkę dziwna, to powiem Wam, tam kiedyś była granica z Bośnią. Tylko że po reformie Montenegro otrzymało ten skrawek ziemi. Tak w ogóle to linia brzegowa Chorwacji składa 6648 km. I tak w ogóle to jest tam bardzo dużo wysp. I dzisiaj uwzględnimy tylko jedną. Veliki Lošinj, na którym jest most z tunelem prowadzący z północnej części Dalmacji na południową, gdzie jest położone miasto Dubrownik. Mniejszym za to miasteczkiem jest miasto Zadar. Troszkę większym, przepraszam. Jest ono położone troszeczkę na północ od tunelu. No i co? Rzeki. Przepływają bardzo dużo rzek. Jest rzeka Kuba, jest rzeka Drawa, jest rzeka Sawa, jest rzeka Dunaj. Wszystkie te rzeki wpadają do Dunaju, oprócz Kuby, która wpada do Drawy. Drawa jest największa na terenie Chorwacji. Płynie ona od granicy, gdzie spotyka się rzeką Kuba, do innej granicy, gdzie spotyka się z Sawą i Dunajem. Najmniejszy odcinek mamy za to Sawa. Sawa jest najmniejszą rzeczką z Chorwacji, dla tych największych. No bo jest tylko ona w paru kilometrach.
Na granicy z Serbią, gdzie jest bardzo taki teren, który jest bardzo kontrowersyjny, czyli Liberland, czyli kraj swobody, gdzie nie ma podatków, a panuje nim Czech. Jak to ja nazywam? Czechy pośrodku Chorwacji. Więc jeżeli chcecie, żeby była druga część o Chorwacji, możecie zasubskrybować, no i lajknąć wideo. No i tak. Dalej. Najwyższą górą w Chorwacji jest Verdinare. Jest to pasmo Verdinare, które rozciąga się po całych Bałkanach. Tylko że niewielka część na Dalmacji jest właśnie w Chorwacji. Ale nie względniliśmy tu jeszcze miast na Istrii. Jest to Pula i Rijeka, dwa największe miasta Istrii. Teraz skupimy się na wyspie Veliki Lošinj. Jest on jedna z największych, druga największa wyspa w Chorwacji, po wyspie Cres. Na trzecim miejscu jest Krk. I tutaj rozpoczyna się bardzo ciekawe miejsce, czyli korytarz Neum. Albo jak to żartujemy, korytarz Neuk. Więc jeżeli ktoś nie wie, co to jest, no to jest to skrawek Bośni i Hercegowiny liczący 21 km wzdłuż, a z wyspą, a w półwyspiem Klek jeszcze 37 km. Więc ma bardzo duży dostęp właśnie do Morza Bośni, więc tak. Kiedyś miała jeszcze większy. I za chwilę o tym opowiemy, bo była tutaj reforma, jak mówiłem. I południowy skrawek, gdzieś od tutaj, dostał się Montenegro, a nie Bośni. Więc, a kiedyś za czasów Jugosławii należał do pełnoprawitej Bośni. Dalmacja, największy kurort w Chorwacji. Jeżdżą tam bardzo duże tysięczne ilości Polaków. Polacy lubią bardzo Chorwację na wakacje. Jest to ich pierwszy kierunek, o którym pomyślą. Więc jeżeli o jakim kraju tak w ogóle mam nagrać następny odcinek, piszcie w komentarzach. A tak w ogóle to kto się zastanawiałby nad reformami? No tylko ja. Tam, gdzie jest Liberland, jest bardzo dużo terenów spornych pomiędzy Serbią a Chorwacją. Tereny na przykład po serbskiej stronie Dunaju chce Chorwacja, a po chorwackiej stronie chce Serbia. Ale są dwa bardzo niepotrzebne nikomu Skrawki ziemi. Liberland i większy troszeczkę wyspa na Dunaju. Więc tak. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej o Chorwacji, oglądajcie mój kanał, a jeżeli chcecie o jakimś innym kraju, no to też oglądajcie. Oczywiście tutaj już za chwilę będzie koniec, ale opowiem wam jeszcze jedno. Jest tutaj taka autostrada wiodąca z Słowenii aż do Serbii. I była to kiedyś jugosławska autostrada. Tak, nie przesłyszeliście się. Jugosławska autostrada. To wtedy jeszcze były autostrady? Tak, były. Nazywała się ona autostradą 1. No i wiodła ona się z Słowenii aż do południa Serbii, gdzie dzisiejsze Kosowo. Z Włoch, do których Chorwacja ma bardzo blisko, bo 10 km i oddziela je tylko miasto Koper w Słowenii, były przewożone wantaże, ale Chorwacja ma też bardzo blisko do Austrii. I tu już więcej kilometrów, bo 30. Otacza je Słowenia z miastem Maribor, tak w ogóle to. I Lublana. I to jeszcze tam dzieli Chorwację od wyżej troszeczkę położonej Austrii. No, więc tutaj to już koniec na dziś o faktach o Chorwacji. I dzisiaj tyle. O jakim kraju następny nagrać film? No to piszcie w komentarzach.